Dzień dobry. Dzisiaj druga część cyklu Mężczyźni uzależnieni od kobiet. W pierwszej opisałem to zjawisko i jego źródła. Tym, którzy nie widzieli części pierwszej, powiem tylko krótko, że zjawisko uzależnienia od kobiet dotyczy mężczyzn, którzy w dzieciństwie wychowywani byli głównie przez kobiety, przez matkę, babcię, czy też starszą siostrę i tak dalej. Dotyczy to zjawisko mężczyzn, którzy w dzieciństwie nie zaznali zdrowej męskiej opieki. Stąd w okresie dorosłym doświadczają szczególnego rodzaju uzależnienia, właśnie uzależnienia od kobiet. Część druga dotyczy relacji z kobietami i opowiem o tym, czym się te relacje z grubsza charakteryzują. Otóż uzależniony mężczyzna, wchodząc w dorosłość, będzie zwykle wiązał się z kobietami, które będą przypominać mu matkę albo będą przypominać mu inne opiekunki z dzieciństwa. Ja będę tutaj głównie odwoływał się do relacji z matką, jednak proszę pamiętać o tym, że ten wzorzec kobiety, którym kieruje się mężczyzna, to często mieszanka różnych charakterów. Wszystko zależy od tego, z kim najwięcej mężczyzna w dzieciństwie przebywał. Jeśli głównie z matką, to w tym wzorcu będą dominować jej cechy. Jednak możliwe jest też, że mężczyzna w związku na przykład z nieobecnością matki był wychowywany głównie przez babcię albo przez, przez ciocie czy, czy inne kobiety. I wtedy ten wzorzec będzie zbiorem cech tych najważniejszych kobiet, które się nim zajmowały. Najczęściej jest to jednak matka i mężczyzna zwiąże się z kobietą, która ją przypomina. I tu niekoniecznie chodzi o podobieństwo fizyczne, chociaż to też często ma znaczenie. Bardziej jednak chodzi o, o, o podobieństwo emocjonalne. Dlatego tak się dzieje, gdyż mężczyzna będzie mógł doświadczać emocji, które już dobrze zna i od których jest właśnie wręcz uzależniony. No, chodzi tutaj o te wszystkie emocje, które przeżywał w relacji ze swoją matką. Dlatego często partnerka uzależnionego mężczyzny będzie pełnić rolę dominującej opiekunki. Zresztą takie są też oczekiwania mężczyzny, że kobieta będzie ogarniać większość spraw. Poza tym jego kobieta ma go też podziwiać, ma czekać na niego w domu, ma mu gotować, po prostu być dla niego i kochać go bezwarunkowo, tak jak, tak jak jego matka, gdyż, gdyż miłość matczyna jest właśnie miłością bezwarunkową. Jest tak, gdyż uzależniony mężczyzna nie poznał miłości ojcowskiej. A ta miłość ojcowska, w przeciwieństwie do matczynej, jest właśnie warunkowa. W wielkim uproszczeniu ojcowie kochają za coś. Ojcowie stawiają wymagania, dają zadania, uczą, że żeby coś dostać, trzeba się postarać. Więc gdy mężczyzna nie poznał takiego podejścia, to zwykle będzie traktował uczucie i zaangażowanie swojej partnerki jako coś oczywistego, coś, co mu się po prostu należy. Mężczyzna z kolei w tym związku będzie się dla swojej kobiety poświęcał, będzie dla niej chodził do pracy, zarabiał pieniądze, dla niej stanie się ojcem ich dzieci. I to wszystko robi głównie dla niej. Być może nie do końca tego chce. Bardziej robi to z lęku i z uzależnienia. Boi się, że gdyby tego wszystkiego nie robił, to mógłby zostać sam. Mógłby być po prostu, mógłby żyć bez kobiety. Ponieważ on nie czuje swojej męskiej siły, nie, nie czuje swojej samodzielności i, i, i sprawczości. To, co głównie czuje, to właśnie zależność. To jego poświęcenie dla kobiety wynika również z faktu, że on w dzieciństwie poświęcał się dla swojej matki. Gdyż będąc dzieckiem, często był dla niej kimś w roli ratownika, opiekuna, zwłaszcza w sytuacji, gdy kobieta nie miała dobrej relacji z ojcem chłopca. O tym powiem więcej w dalszej części, gdy będę mówił o kompleksie Edypa. Związek z kobietą dla uzależnionego mężczyzny jest złożony. Jest ambiwalentny i dostarcza mu zarówno emocji pozytywnych, jak i negatywnych. I jest to podobne do relacji z matką, gdyż matka oprócz ciepłych matczynych uczuć przeżywała przy chłopcu sporo kobiecej frustracji i to często nieświadomie. Działo się tak albo z powodu nieudanego związku z ojcem chłopca, albo przez bycie samotną matką. Syn doświadczył więc uczuć sfrustrowanej kobiety, rozczarowanej życiem, rozczarowanej swoim partnerem i, i, i często zmęczonej opieką nad synem. I, i nie ma się co dziwić, kobiecie wcale nie jest łatwo. Dlatego, nawet świadomie tego nie chcąc, przerzuci na chłopca te wszystkie negatywne emocje.
Należy też pamiętać, że chłopiec będzie cały czas jej przypominał cechy męża czy partnera. No, jest to oczywiste, jest przecież, jest przecież jego synem. W związku z tym za złą relację z ojcem dziecka dostanie się również i chłopcu. Dlatego relacja z matką jest często tak złożona. I przez to uzależniony mężczyzna zwiąże się z kobietą, która oprócz matczynych uczuć pokaże mu również emocje niezadowolonej kobiety. Stąd między innymi będzie mieć do niego pretensje o to, o, o to wszystko, o co złościła się matka, ale też będzie się na niego złościć o to, czego matka w przeszłości nie była w stanie wyrazić wprost. Kobieta będzie więc wytykać mężczyźnie, że jest dużym chłopcem, że jest słaby i nieogarnięty. Kobieta będzie go też traktować z pobłażliwością, a często nawet z pogardą. Kobieta uzależnionego mężczyzny tak dobrze odpowiada na jego emocjonalne potrzeby, gdyż ona zna jego psychologiczny wzorzec. Ona poznała go w swoim rodzinnym domu, u swojego ojca, który był również mężczyzną uzależnionym od kobiet. I to naturalne, gdyż kobiety na swoich partnerów wybierają najczęściej mężczyzn podobnych do swoich ojców. I jej opiekuńcze skłonności, tak ważne dla uzależnionego mężczyzny, wzięły się stąd, że ona w relacji ze swoim ojcem często pełniła rolę tak zwanej córeczki tatusia. Wręcz pełniła rolę opiekunki. Dzieje się tak zwykle, gdy ojciec nie ma dobrej relacji z żoną i wówczas córka stara mu się wynagrodzić te przykrości i problemy z jej matką. Rola opiekunki mogła dotyczyć też jej młodszego brata, którym musiała się zajmować w dzieciństwie, często wbrew swojej woli. Stąd te opiekuńcze cechy u kobiety, która jest w związku z mężczyzną uzależnionym od kobiet. Jednocześnie ta kobieta przeżywa też negatywne emocje w stosunku do mężczyzny. Te emocje z kolei poznała u swojej matki, gdy obserwowała relacje swoich rodziców. Jej matka związała się przecież z uzależnionym mężczyzną, wobec którego wielokrotnie okazywała swoją złość i, i, i rozczarowanie z powodu jego miękkości, słabości, czy też nawet emocjonalności.
Dlatego kobieta, znając ten model ze swojego rodzinnego domu, będzie idealną partnerką dla uzależnionego mężczyzny. Będzie się z jednej strony nim opiekować, a z drugiej przeżywać frustracje z tym związane, gdyż pełnienie roli opiekunki, którą dobrze zna z dzieciństwa, ją tak naprawdę irytuje w relacji z mężczyzną. Jak widać, wzorce rodzinne relacji damsko-męskiej, które są u uzależnionego mężczyzny, jak i jego kobiety, są, są bardzo podobne. No, z tego powodu y, y, są razem, po prostu y, dlatego są razem, że, że znają te wzorce i, i w pewnym sensie mają taką jakby nieświadomą potrzebę, żeby to wszystko y, powtarzać. Y, jak powiedziałem wcześniej, kobieta y, uzależnionego mężczyzny często zarzuca mu, że jest dużym chłopcem i, i, i ma w tym dużo racji, gdyż on, wychowany głównie przez kobiety, zatrzymał się na tym etapie. Jego matka, czy też inne opiekunki niejako narzuciły mu tę rolę i jemu trudno jest, jest wyjść z tej roli. Również z tego powodu, że ta kobieca opieka często była przesadna. Mam na myśli tutaj tą tak zwaną nadopiekuńczość matczyną, gdyż nadopiekuńcza matka stara się przecież, jak to ma w zwyczaju, usuwać wszelkie przeszkody na drodze swojego syna. Jednak ona w ten sposób nieświadomie wyrządza mu sporą krzywdę, gdyż nie uczy go przez to zaradności w życiu i swoją nadaktywnością sprawia, że tak trudno mu dojrzeć. Ale też nie można mieć do niej o to, o to pretensji. Taka jej matczyna rola. Skoro nie było w rodzinnym domu silnego ojca, który miał przejąć w odpowiednim momencie opieki nad chłopcem, to musiało się tak stać. Zabrakło tego męskiego czynnika, tej, tej męskiej inicjacji, która mogłaby chłopcu pomóc, która pomogłaby chłopcu zerwać emocją, emocjonalną więź z matką i, i, i pomogłaby wkroczyć w męski świat. Dlatego emocjonalnie i życiowo nadal pozostanie chłopcem. Nie znaczy to jednak, że będąca z nim w związku kobieta jest od niego bardziej dojrzała.
ponieważ ona współtworzy z nim tę relację. Relację opartą po części na opiekowaniu się nieogarniętym facetem. Jej matczyne skłonności połączone ze złością rozczarowanej kobiety to wzorce z jej dzieciństwa, które mocno w niej tkwią. Ona też nie przeszła swojej kobiecej inicjacji i, i, i dlatego wiąże się z, z mężczyznami właśnie uzależnionymi od kobiet. Dlatego ona tak często odgrywa rolę opiekunki i, i jest z tego powodu sfrustrowana. Yy, dlatego ma też przekonanie, że mężczyźni to, to duzi chłopcy, że są nieogarnięci i, i że nie można im ufać. I takie jej podejście wpływa też na, na, na postawę mężczyzny. Jak już, jak już powiedziałem, to, co się dzieje w tej relacji, jest współtworzone przez obie strony w takim samym stopniu. I nikt tutaj nie jest wyżej. Obie strony są na tym samym poziomie dojrzałości. Z oczywistych względów uzależniony mężczyzna ma lepsze kontakty z kobietami niż z mężczyznami. Jest dla kobiet powiernikiem i, i znakiem, znakomitym pocieszycielem. Rozumie je, wie, jak z nimi rozmawiać. Z kolei kobietom jest, jest dobrze w jego towarzystwie, czują się wysłuchane i zrozumiane. I w tych relacjach mężczyzna często wchodzi wręcz w rolę psychoterapeuty. I tak też się dzieje, gdy jest w związku. Ma potrzebę, wręcz, wręcz można powiedzieć nieświadomy przymus, żeby pomóc swojej partnerce w wyleczeniu jej traum z dzieciństwa. I, i do pewnego stopnia to, to działa, jednak ostatecznie nie tego oczekuje od niego partnerka. I ten przymus pomagania kobietom to oczywiście echa okresu chłopięcego i, i, i relacji z matką, która często zawiedziona swoim związkiem szukała właśnie nieświadomie oparcia w swoim synu. Dlatego chłopiec miał być dla niej takim powiernikiem, kimś w rodzaju wybawcy, który ma w pewnym sensie ją uratować w tej jej nieszczęśliwej sytuacji, w nieszczęśliwym życiu. Taka sytuacja wiąże się z tak zwanym kompleksem Edypa. Polega to na tym, że chłopiec po osiągnięciu pewnej dojrzałości zaczyna flirtować z mamą i rywalizować z ojcem o jej względy. I teraz, w zależności od tego, jaka jest relacja rodziców, mogą wystąpić dwa typowe scenariusze. Jeżeli związek mamy i taty jest silny, wówczas chłopiec otrzyma od nich czytelny sygnał, Że rodzice się kochają i że pozycja ojca jest, pozycja ojca w tym związku jest niewzruszona. Jest to wariant, wariant pozytywny dla rozwoju emocjonalnego dziecka. Negatywny jest wtedy, gdy matka, jak już wspomniałem, zawiedziona relacją z mężem, szuka oparcia w chłopcu. Wówczas syn w pewnym sensie wygrywa z ojcem i nieświadomie przyjmuje jego rolę. Nie wie jednak, że nie jest w stanie sprostać temu zadaniu. Nie na tym bowiem polega jego rola w relacji z matką. On jest jej dzieckiem, a nie partnerem. Stąd właśnie u uzależnionego mężczyzny ten przymus pomagania i ratowania kobiet. Przymus, który w rzeczywistości jest dla niego rodzajem emocjonalnego ciężaru, z czego nie do końca zdaje sobie sprawę. To, o czym powiedziałem, to oczywiście jeden z typowych wariantów relacji uzależnionego mężczyzny, który bardzo często się powtarza. Jednak oczywiście te relacje bywają bardziej barwne i skomplikowane. Na koniec chciałbym też powiedzieć, że jak się przyglądamy opisanemu zjawisku, to bardzo łatwo je oceniać i, i krytykować. Łatwo jest narzekać na słabych i, i nieogarniętych mężczyzn, czy na dominujące i, i kastrujące kobiety. Łatwo też skrytykować w tym wszystkim rodziców, tych nieobecnych ojców, czy też nadopiekuńcze matki. I niestety ta krytyka cały czas jest, ona jest powszechna. Zazwyczaj przedstawiciele obu płci krytykują się nawzajem. Kobiety mają dość słabych mężczyzn, a mężczyźni źle znoszą tak zwane silne i zdystansowane emocjonalnie kobiety. Jednakże takie podejście prowadzi donikąd, gdyż to, co obserwujemy, jest efektem splotu najróżniejszych okoliczności, za które nikt nie ponosi winy. To, co się dzieje w relacjach damsko-męskich, to przejaw przekazywanych z pokolenia na pokolenie wzorców rodzinnych, które kształtowały się przez wieki. Źródłem tego były najczęściej rodowe traumy, zranienia i, i, i towarzyszące temu lęki. I można powiedzieć, że wszyscy kroczymy ścieżkami udeptanymi już, już wcześniej przez naszych przodków, przez, przez naszych rodziców, przez dziadków i, i pradziadków. I dopóki sobie tego nie uświadomimy, będziemy się nieustannie szarpać i wzajemnie obwiniać, gdyż jesteśmy nieświadomi tego, że przecież wszyscy współtworzymy to w takim samym stopniu, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. To tyle na dzisiaj. W następnej części będzie o rozstaniu z kobietą, o tym, dlaczego to tak trudne doświadczenie dla uzależnionego mężczyzny. Zapraszam też na moją stronę. Zapraszam do kontaktu wszystkich, którzy czują, że potrzebują pomocy w związku z trudnościami życiowymi i emocjonalnymi. Zapraszam też mężczyzn, którzy po wysłuchaniu moich wypowiedzi rozpoznali u siebie uzależnienie od kobiet i chcieliby się od niego uwolnić. Zachęcam też do zadawania pytań na moim profilu na YouTube, na Facebooku. Chętnie na nie odpowiem, bądź, bądź też może zrobię z tego jakiś temat dla kolejnej wypowiedzi. Dziękuję.